Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będę otwierała, przyszła mi paczuszka i będzie kolejny vlog. Dzisiaj przyszła mi paczuszka właśnie z tego Yes i w końcu trzymam <laughs> mój naszyjnik. Jestem mega ciekawa, tak jak wam mówiłam, ja go nigdy nie widziałam na żywo, jak widziałam go tylko w internecie, ale w internecie tak mi się mega spodobał, że wiecie, idealny po prostu. Tak miałam takie, że tak, to jest dla mnie naszyjnik idealny, no. Więc fajnie bardzo. Więc otwieramy. Okej, więc mam tutaj nożyczki i otwieramy. I widzicie, tutaj mam Lunkę <laughs> u siebie. No. Więc ona też kici, kici. Ty też tam mi nagrywasz. No. Dobra. Uwaga, otwieramy. Jestem naprawdę, wiecie, podekscytowana. Czekajcie. No niestety muszę rozwalić. O, udało się. I tutaj już na starcie mamy, słuchajcie, taką jakby zabezpieczającą właśnie, proszę bardzo, jest to zapakowane w takiej, proszę bardzo, i tutaj jest napisane wszędzie yes, yes. W ogóle, no. I tak naprawdę to jest właśnie ten moment, jak ja, wiecie, zobaczę swój naszyjnik i jestem mega ciekawa, jak on wygląda. Ale fajnie bardzo, że to jest tak fajnie, wiecie, zabezpieczone, prawda? Że to nie jest właśnie jakiś, bo jednak ten naszyjnik nie jest jakiś mega długi w ogóle albo duży i po prostu jakby oni go zabezpieczyli, wiecie, zamiast, nie wiem, urywka takiego kawałka, to go właśnie normalnie zabezpieczyli. <laughs> Ej, szczerze myślałam, że to będzie w jakimś pudełku, ale to też jest dobre. O, w ogóle ja myślałam, że tutaj ma jakieś zapięcie, a to się po prostu normalnie otwiera. Czekajcie, zrobię sobie miejsce. Dam tutaj i otwieram. No. I w ogóle w gratisie, jak widzicie, dostałam takie opakowanie. <laughs> Jest fajnie.
Widzę mój naszyjnik. O. Jest tutaj, proszę bardzo. <laughs> Lunka chyba będzie zaraz... O, wstaje. Patrz! Patrz! Patrz tylko, co sobie zamówiłam. Aha, Luna nie jest w ogóle wzruszona. Patrz. No zobacz. O, coś tam wącha. <laughs> Zobaczcie. Właśnie mi chodziło o to, żeby znaleźć taki delikatny naszyjnik, bo ja nie jestem taką... Aha, Luna, czy ja cię nudzę? Ja jestem jednak taką osobą, która jakby jak chodzi właśnie o biżuterię i w ogóle, to jakby woli takie, wiecie, jakieś takie, wiecie, delikatne i w ogóle biżuterię. No. Właśnie ten naszyjnik będę też miała ogólnie na co dzień, więc że zależało mi na tym, żeby on był taki, wiecie o co chodzi, że na zasadzie, że ja będę chciała go nosić, wiecie o co chodzi, a to nie będzie na zasadzie, że dobra, kupuję byle jaki naszyjnik, bo w sumie to nie mam pomysłu totalnie. Tylko właśnie jak kupuję już taki naszyjnik, który chcę nosić na co dzień, to jednak zależy mi na tym, żeby on mi się, wiecie, no podobał, prawda? No. Jezus Maria. No jest prześliczny po prostu. Jest jeszcze ta druga strona, ale ta jest prawidłowa strona. Jeszcze bardzo. No jestem po prostu zachwycona. Jak widzicie, on nie jest właśnie jakiś mega długi. Tamten mój naszyjnik rozmiarowo też nie był jakiś mega długi, więc no. Jest po prostu no piękny. I ładny jest naprawdę bardzo taki właśnie delikatny, w sensie taki, wiecie, widoczny, ale taki właśnie delikatny. No. Mega ładny. Jest po prostu przepiękny, prawda? Spójrz. <laughs> Ty. No. Siemano. Idę do sklepu.
Of your skin, just the touch of your hand.
W ogóle śmiesznie ostatnia pogoda. <laughs> Tak wiecie, leje i w ogóle. A dzisiaj proszę bardzo, słoneczko. Ciekawe.
Więc powiem Wam szczerze, że cieszę się, że dzisiaj jest tak, wiecie, słonecznie i w ogóle jest o wiele cieplej niż w ostatnich dniach. Bo w ostatnich dniach to była taka pogoda, wiecie, wiatr tutaj, wiecie, lał też bardzo, no. Już była taka paskudna pogoda. A dzisiaj, proszę bardzo, mam piękne słońce. Nie jest jakoś mega ciepło, ale jest tak właśnie idealnie, wiecie, słoneczko świeci, więc fajnie. Taki sobie dzisiaj fitik wybrałam. Bluzę, proszę bardzo. Kurteczka taka letnia. No i spodenki. O, widzę jakieś te chmury ciemne. Kurczę, mam nadzieję, że się nie będzie, wiecie, jakiejś burzy czy coś, bo jednak, no nie chciałabym.
With all of my heart. Together forever.
Tutaj jedna, tutaj druga i mogę iść dalej, słuchając sobie ulubionej muzyki.
'Cause that is what my heart says. That's what my heart says. I wanna be with you always.
Hejka, zakupki zrobione, słuchajcie, więc teraz idę do domku. Więc słuchajcie, no, tylko się cieszę, że wyszło, słuchajcie, ładna pogoda. I szczerze, naprawdę jestem zaskoczona, bo ja totalnie myślałam, że będę czuła w maju już totalnie wakacje, przez pogodę i w ogóle to wszystko. A czuję się, jakby był, no nie wiem, na pewno nie maj.
Of your skin. Just the touch of your hand makes me tremble within. Love the smell of your hair lying here in my bed. Oh, never gonna be alone. 'Cause with you, I'm finally coming home. I wanna be with you always. 'Cause that is what my heart says. That's what my heart says. I wanna be with you always. You are my world in every
Będę sobie jadła teraz obiadek, więc życzę mi smacznego.
And without you, I am just a trace. I love you with all of my heart. Together forever, never to part. I wanna be with you always. 'Cause that is what my heart says. That's what my heart says. I wanna be with you always. Always. Yeah. You are my world in every place. Oh, oh, oh.
It's the things that you do, the things you do, baby. It's the smile on your face, smile on your face. And as time goes by, I know I'm in a better place, a better place, in a better place. It's the things that you do, the things that you do. It's the smile on your face, the smile on your face. And as time goes by, I know I'm in a better place, a better place, in a better place.
Hejka, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego vloga. Zostawicie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.